Podczas pobytu Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium niemieccy dziennikarze i w ogóle całe Niemcy zazdrościli reprezentacji Polski posiadania takiego napastnika jak Robert Lewandowski. Polak wykręcał w tamtym czasie niesamowite liczby, podczas gdy zawsze reprezentacji Niemiec brakowało bramkostrzelnego napastnika. Dlatego w dzisiejszym odcinku spełniłem nierealne marzenie każdego Niemca i dodałem Roberta Lewandowskiego do kadry reprezentacji Niemiec. Żeby sprawdzić, czy ten eksperyment wypali, zmierzymy się z najlepszymi reprezentacjami świata. W tej paczce turniejowej mamy Anglię, Argentynę, Francję, Hiszpanię, Holandię, oczywiście Niemcy, Portugalię, no i dla kontentu wrzuciłem jeszcze reprezentację Polski. Zobaczymy, czy Lewandowski jakieś bramki naszej reprezentacji strzeli. Takim składem zagramy w tym turnieju. Dodałem jeszcze tutaj paru zawodników, którzy już w reprezentacji nie grają, ale Lewandowski ma z nimi bardzo dobre zgranie, czy z klubowych boisk, czy także jako przeciwnicy. Mamy Neuera, mamy Hummelsa, mamy Kimmicha, mamy Gundogana, mamy Goretzkę, z którym grał w Bayernie, to samo tyczy się Müllera, Musiali, no i Gnabrego. No i tutaj główny bohater dzisiejszego odcinka, czyli Robert Lewandowski. Przystępujemy do głównej symulacji. Mamy pierwszy mecz i mamy mecz z mistrzami Europy, czyli Hiszpanią. No i pytanie, czy strzeli coś Lewandowski? Niestety nie. Hiszpania wygrywa 1-0, a strzela Alejandro Grimaldo. Lecimy z kolejnym meczem, gramy systemem mecz i rewanż. Teraz reprezentacja Francji. I jest remis 2-2. Pierwsza bramka w barwach Niemiec Roberta Lewandowskiego i dokłada bramkę jeszcze nasz kapitan, a więc Thomas Müller i jeszcze strzela Dembele i Bradley Barcola. Polska wygrywa z Anglią, tutaj nam się wyświetla w wynikach. Teraz mecz z mistrzami świata. Fajnie tutaj by było osiągnąć dobry rezultat. Czy to się uda? Udaje się, wygrywamy z mistrzami świata. Strzela Gnabry i Müller, tym razem Lewandowski bez bramki. No i jedyna bramka Lautaro Martineza. Także udaje nam się wygrać. Pniemy się w tabeli, jesteśmy na 5. miejscu. No i teraz mecz z reprezentacją Polski. Zobaczymy, czy Lewandowski zdobędzie bramkę przeciwko byłej reprezentacji. I zdobywa bramkę, nawet dwie. I jeszcze dokłada bramkę Serge Gnabry, a dla nas strzela Arkadiusz Milik. Także dwie bramki przeciwko Polsce. No tutaj się kotłuje coraz bardziej. Awansujemy na 4. miejsce. Teraz mecz z zespołem Cristiano Ronaldo, Portugalią. Wygrywamy 3-1. Rafa Leao strzela, a dla nas dublet Gnabrego, no i Florian Wirtz.
Teraz mecz z Anglikami. Zespół Harry'ego Kane'a zostaje rozbity, strzela znowu dwie bramki Robert Lewandowski, no i strzela Goretzka, czyli po prostu Niemcom brakowało bramkostrzelnego napastnika. Tak mi się wydaje. Teraz mecz z Oraniem, mecz z Holandią, z którą powinniśmy wygrać, ale niestety minimalnie przegrywamy. Teun Koopmeiners tym razem bez bramki RL9. No i teraz mecz lidera z wiceliderem. Jesteśmy na drugim miejscu, tak tutaj wnioskuję po napisach. No i z Francją remisujemy 2-2. Thomas Müller i Joshua Kimmich bez bramki, znowu kapitan Polski. Mbappé i Koundé, jeżeli chodzi o Francuzów. Tak to prezentują się te rezultaty. Teraz Hiszpania, Niemcy, to już są chyba rewanże. No i fajnie tu by było, żeby Lewy dołożył jakąś bramkę, dokłada bramkę i to nawet dwie. To jest już chyba jego trzeci w ogóle dublet w tym turnieju. Cieszy, to cieszy. Mistrzowie Europy rozbici. Ponosimy rewanż za pierwszą kolejkę. Teraz mecz z Holandią, z którą także fajnie by było, gdybyśmy wygrali. Celujmy w zwycięstwo w tym turnieju. Wygrywamy. W pierwszy mecz przegraliśmy 1-0, drugi wygrywamy. Leon Goretzka i Florian Wirtz. I teraz znowu reprezentacja Polski, tym razem gramy w Niemczech na Deutsche Bank Park. I teraz czy Lewandowski dołoży kolejne dwie bramki? Dokłada, ale zaraz zobaczymy ile. Dokłada dwie bramki. 4 bramki w dwóch meczach przeciwko reprezentacji Polski. Strzela jeszcze Koch z ławki. No a dla Polaków Jakub Kamiński. Niesamowity jest Robert Lewandowski. Teraz mecz z Argentyną. Jesteśmy na pierwszym miejscu. No i wygrywamy 2-0. Robert Lewandowski tym razem nie dwie, a jedna bramka. No i jeszcze strzela Mittelstädt. I teraz Anglicy. Drugi i pierwszy zespół. Ten mecz może zaważyć, kto ten turniej wygra. Nie zaważył do 0-0. Nikt bramek nie strzela. A teraz mecz z Portugalią. Nie zdziwię się, jeśli będzie to nasz ostatni mecz. To chyba będzie ostatni mecz. I 2-2 strzela dwie bramki Jamal Musiala, tym razem bez bramki Lewy, João Neves i Diogo Jota dla Portugalii.
Tak jest, nie pomyliłem się, to jest koniec naszego turnieju. Zobaczmy sobie tabelę. Wygrywamy, zdobywamy aż 28 punktów. Mamy punkt przewagi nad Anglikami, trzecia Francja, potem Portugalia, Argentyna, Holandia, bardzo nisko reprezentacja Hiszpanii, no i na ostatnim miejscu tylko z 7 punktami reprezentacja Polski. Królem strzelców tego turnieju Robert Lewandowski zdobywa łącznie 10 bramek, drugi Lautaro Martinez, trzeci Harry Kane, no także ten eksperyment możemy jak najbardziej uważać za udany. Asyst Lionel Messi, potem Thomas Müller i Harry Kane, czystych kont Manuel Neuer, czerwonych kartek Dani Carvajal obejrzał jedną, żółtych Thomas Müller, bo 3. Czy możemy być usatysfakcjonowani z tego odcinka? Myślę, że jak najbardziej. Udowodniliśmy, że Niemcom do pełni skuteczności brakuje bramkostrzelnego napastnika. Robert Lewandowski te liczby zapewnił, zdobył w tym turnieju 10 bramek w 16 spotkaniach i ja jak najbardziej ze swojej strony jestem zadowolony. Czy chcecie więcej takich odcinków? Napiszcie w komentarzu oraz piszcie inne pomysły na swoje filmy. Ja je mogę jak najbardziej zrealizować. A w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. I widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego dnia i cześć!